This is my world. Oh, you took the wrong turn. Now you're stuck in my world. Trust me.
Malczu gotuje, ojejeje, Malczu gotuje, ojejeje. No i w ten sposób zaczynamy specjal kuchenny. Moi mili, do sporządzenia dzisiejszego dnia, czyli miksu warzywnego od numer jeden, potrzebujemy tak: filet z piersi kurczaka dowolnej marki, im lepszy, tym, tym zdrowszy. Ja tutaj na przykład mam filet z piersi kurczaka Auchan, ale ostatnio kupiłem w Netto, także też może być. Nie, i od razu uprzedzam, to nie jest żadna autopromocja albo promocja komercyjna, ale ani polecenie produktów za kasę. Po prostu pokazuję wam to, co ja lubię jeść. I to, co można dostać w każdym sklepie, lepszym, gorszym, albo supermarkecie, albo jakimś dyskoncie spożywczym. A, czy po prostu dobre, bo, po, bo coś dobrego do jedzonka. Tutaj mamy indyk pola parówki klasyczne z indyka. Tutaj półtorej, tutaj mamy półtorej cebulki. Y, oczywiście nie tej cebula, ja nie używam cebuli, ja nie używam cebuli yy, tej czerwonej polskiej małej, tylko tą dużą zieloną holenderską, moi mili. Tutaj akurat użyję jeszcze potem pomidorka takiego, no może troszeczkę zaczął się coś tam robić, ale trzeba go zużyć, nie marnujemy jedzenia, moi mili. Pomidorek się usmaży, dobrze spraży, skórka się zarumieni, będzie git. Nawet jak trochę jest gorszy jakościowo z wierzchu, to to dlatego, że był po prostu tam się za, za, zadarło. Ale jedzenie jest jedzenie, koniec kropka. A w dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku główną rolę będą grały... A i uprzedzam, to nie jest żadne polecanie produktu, więc YouTube jak, jak będzie się do mnie przyczepiał, niech się odwali, bo za przeproszeniem ja produktów żadnych nie polecam za kasę. Na razie póki co. Po prostu pokazuję to, co pokazuję składniki, tak? I teraz główną rolę w tym daniu będą odgrywały warzywa na patelnię hiszpańskie, moi mili, hiszpańskie. Tak jest. Porządna dawka zdrowia.
Tak jest. Malczu special. Special gotowy. Dobra. To teraz trzeba to wszystko poskraiwać i porobić i podsmażyć. To teraz może takie teges. Pauza. Mięsko trzeba pokroić. Ziu, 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 ziu. Mięsko pokrojone. Czas włączyć kuchenkę. I podsmażymy sobie mięsiwko. Cyk, dolny, lewy. Kosmiczna technologia. Cyk. Pardon, ale musimy to zrzucić. Trzeci. Okej. Poszło. Idealnie. Stawiamy lokalnie. Łyżeczkę bierzemy. Sobie, ale skąd, ale skąd, ale skąd? Tak jest. Tak jest. Będziemy smażyć sobie teraz. Porządnie. Chickena smażymy. Pięknie. Chicken master. Tak to pięknie zarumieni się, moi mili. Na razie tu pauza robię. Zaraz wracam. Już tu nam się pięknie podsmażają mięska z, papry, z przyprawą czosnkiem granulowanym, moi mili. Także pięknie się gotuje. Dodałem trochę wody, żeby się podpraży, zaparzyło, ugotowało. Także jedziemy z tematem. Także no, czas na warzywka. Tak oto wyglądają warzywka hiszpańskie od Hortexu. I kurde, to nie jest żadne lokowanie produktu, bo mi nikt za to kurde nie płaci. I have no money for this, I do this for freedom, fighters of kitchen, for free, for fun. This is special kitchen. Tak, moi mili. A tutaj jest lodóweczka. Lodóweczka jest tutaj, proszę Państwa. A tutaj oto jest, są warzywka. I one sobie się będą tak podgrzewały, rozmrażały. Trzeba użyć specjalnych kosmicznych technologii. Tak.
Ustawiliśmy szesnaście stopni Celsjusza, Fahrenheita i motherfuckerskiego motherfuckera w kuchni. Teraz będziemy kroić cebulkę, moi mili. Cebulka. Ziu, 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 ziu. Ziu, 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 ziu. Rachu, ciachu i cebula pokrojona, moi mili. Ziu, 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 ziu. No to taki rzut ogólny na kuchenkę. Bardzo się ładnie, pięknie smaży wszystko. Grunt to zdrowie, moi mili. Tak to nam pięknie cebula skwierczy tej cebuli, tak półtorej, yy, kurde, yy, sztuki. Moi mili, pokrojone w grube kawałki, jak dla prawdziwego Archanioła Michała przystało, moi mili. Także pan Michał gotuje, moi mili. Także jest git. Czyli malczu w boju, moi mili, w boju. Przybliżymy, moi mili, przybliżymy. Niech to się ładnie zarumieni, moi mili. Niech to się cebulka ładnie zarumieni. szesnaście stopni bekko idzie porządnie. Także dalej lecimy, niedługo koniec. Czas na pana, panie pomidorze. O Boże, o Boże. Już praktycznie finalna forma naszej kwintesencji kulinarnej. Na odanie się nazywa miks hiszpański Archanioła Michała, moi mili. A to jest Malczu gotuje miks hiszpański Archanioła Michała. Danie pierwsze. Danie numer jeden. Albo po prostu miks hiszpański, odcinek pierwszy. Także moi mili, Malczu gotuje, tak jest, odcinek pierwszy. Teraz będziemy to lekko, moi mili, przełożymy kamerkę, czekajcie. Ok. Lekko to wymieszamy z gracją, grację, grację, super nację. W dupie mamy hejterów, bo wszyscy ich kochamy. Tak jest, tak jest. Staram się coś nowego zrobić dla was na moim kanale na YouTubie. Ja wiem, że mnie macie w dupie, ale to tak już jest, bo jesteście smarkaczami nie, niedokształconymi, którzy nie szanują czyjejś pracy. Ale ja to rozumiem, ja was kocham. Ja bardzo was kocham, moi mili, nie ma, że nie.
Tylko po prostu tak się z wami lubię czasami podroczyć, powygłupiać, bo ja, ja mam taki, ja jestem świadom, że mam lekko irytujący charakter. No wychowa-, tak mnie wychowało życie, nie inaczej. Każdy jest inny, moi mili. Także mam nadzieję, że wy kiedyś kupicie taki sobie miks warzywny z Horteksu, z mrożonki, z supermarketu i sobie zdrowo zjecie i z-, zrobicie, bo tego jedzenia jest spokojnie na, na jedno danie, na drugie danie. No dużo tego jedzenia mi wyjdzie, także spokojnie będę miał na, na cały dzień, jeszcze pewnie na śniadanie. A, przypominam, że koszt takiej paczki warzywnej to jest cztery złote, pierś z kurczaka pięć, sześć, tam pięć, siedem złotych, kurczak, pierś z kurczaka siedem złotych, parówki pięć złotych. No i przyprawy to się ma w domu, tak? No a cebula to, to trzeba pójść do piwnicy albo do sklepu i, i sami w każdym sklepie inna cena, że nie, nie będę wam mówił. Ja zakupy zrobiłem w Netto albo gdzieś i w Auchan przy okazji. Także moi mili, także jedziemy z tematem, to się niech się poddusi, ładnie, pucu, pucu, paciu, paciu. Bardzo dobrze. Niedługo finał na talerzu, także do finału. To byłem ja, czyli Malczu Mistrz. Do finału. Za chwilę finał. Już tutaj prawie że finał. Cebula podsmażona lekko, zarumienione mięso, pół piersi z kurczaka oraz kawałeczki, paróweczki indyk pola z indyka. Moi mili, czas. Przyprawa z Horteksu dodana, lekko się podgrzewa na dziewięciu stopniach y, gorąca. Ja używam płytę indukcyjną Beko, moi mili, z takim fajnym suwaczkiem. Moim kochanie, moim kochanie, moi, mój kochanie, nóż to jest Edelhoff, taki kurde, Meister Schmeister, Edelhoff, moi mili. I teraz czas dodać y, pieprz czarny mielony kotanej. Kotanaj, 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 kotanaj. Także spoko, dodajemy zaraz. Czas przyrządzić kawę. Prestiż. Ulala, la la la.
Dla Dawidow. La la la. Tak to będzie. This is final countdown! This is final countdown! Danie gotowe! Kawa gotowa! To czas konsumować! Do widzenia! Z tej strony był Malczu Mistrz, a to było Malczu Gotuje! Food Trailer! Miks hiszpański! Cześć!